Dzień dobry, witam Cię serdecznie, Marcinie. Odpowiadam na Twoje pytanie. Czy Merole będą Marcina? Czy Merole będą Marcina? Tak! Według kart tak, mam tu ósemkę buław, czyli kartę, która mówi o dobrej komunikacji, o dynamice, o szybkości wydarzeń, o czymś takim fajnym, szybkim, o charyzmie, o temperamencie, o super wydarzeniach, o zmianach o sto osiemdziesiąt stopni, tak nie wiadomo skąd, skąd w zasadzie. Także zdecydowanie tak, szybki bieg zdarzeń jak najbardziej, czyli Merole będą Twoje, no zdecydowanie według kart, ale siódemka buław, musisz udowodnić coś albo przekonać do czegoś, bo tutaj jest siła perswazji potrzebna, tak? Czyli udowodnić będziesz musiał to, że na przykład należą ci, te, ci się te Merole, czy u-, przekonać do czegoś, że tak, jesteś akurat tą, tą jedną osobą wyjątkową, która powinna te Merole mieć. Także tutaj jakaś siła perswazji będzie kluczowa, albo na przykład kogoś będziesz musiał, po-, powiedzmy, partnerkę czy partnera tak przekonać do tego, że twoje, te Merole powinny być twoje. Także no, musisz się uzbroić w argumenty. Co jest na niej szóstka buław, tylko żebyś nie wykazywał się słomianym zapałem, bo szóstka buław mówi o zwycięstwie, o sukcesie, owszem, ale również i przede wszystkim w zasadzie o słomianym zapale, także żebyś tego sobie nie robił, żebyś nie, bo zgaśniesz tak szybko, jak się zapalisz, tak? Czyli nie słomiany, słomianemu zapałowi. No i ósemka buław, czyli tak jak powiedziałam, super energia, szybkość, dynamika, e, fajne wydarzenia, dobre, e, fajni ludzie wokół, tak? I generalnie sukcesy, zwycięstwa jak najbardziej. Także tak, Marcinie, Merole będą Twoje. Dziękuję Ci bardzo, bardzo serdecznie, trzymam za Ciebie kciuki i życzę powodzenia. Do usłyszenia, do zobaczenia.